Czy w związku z dynamicznym wzrostem cen paliw zamierza pan ograniczyć korzystanie z samochodu?
Dokładnie, dokładnie tak, bo naprawdę też nie, po prostu nie wyrabiamy z żoną, żeby pozwolić sobie, żeby po prostu jeździć samochodem własnym. Także rower jeszcze raz i polecam każdemu.
Cały czas ograniczam w miarę możliwości, a przy tych cenach no, każdy szuka oszczędności.
No nie jest to możliwe, aczkolwiek gdybym mieszkała w Puławach, na pewno bym ograniczyła. Ale w związku z tym, że mieszkam poza miastem, muszę korzystać. No i niestety budżet nasz będzie bardzo nadwyrężony.
Oczywiście. Ograniczam już no, korzystania z samochodu.
Czyli jakby nieekonomiczne jest teraz podróżowanie autem.
Na dzisiaj cena to jest, proszę pana, 8,49 oleju napędowego. W Carrefourze to jest najtańsze paliwo w Puławach. Nie ma, nie ma. Samochód przestał być luksusem. Nie, jest luksusem.